Siemano widzowie, z okazji 10. odcinka dodałem FNAFa. Sorry, że mam UCN-a, ale on był darmowy. Więc ja wybiorę animatrony i weźmiemy na pewno tego na 20, bo lubię go. Na niego trzeba świecić, by ci nie wywalił jumpscare'a. Weźmy tego. Z nim jeszcze nie grałem, ale on chyba na kamerach nie zobaczy się jego nie zobaczy się jego, ale w lewych drzwiach, jak normalny Freddy, będzie widać jego twarz, więc go weźmiemy. Weźmiemy Phone Guy'a też. Tą panią nie weźmiemy. W sumie on nam niepotrzebny. Czy bierzemy balon śmiecia? Nie, bo jest śmieciem. Więc widzowie, to będzie pierwszy odcinek z FNAFa. Będą te animatrony. Dobra? Dobra. Dobra. Gotowe. Tik the live. Sorry, szanty śpiewam. Cyk. Cyk. Spitalej. Dobra. Mieliśmy tego śmiecia. Niech on znika. Znikaj, śmieciu. Znikaj. Ty, bo on chwilowo, widzowie, nie podchodzi. Widzowie, byłby przypał. Przypson lekki by był. Było blisko do jumpscare'a jakby. No nie no, widzowie, on się cały czas pojawia. Więc ciężko wygrać gierę. On się cały czas pojawia. No nie no. O. Dobra. To jest już druga, widzowie.
I żyjemy jeszcze. Znikaj, ciociu. Jakie... Ogólnie widzowie, ja tego gościa nienawidzę. Ale nie wiem, czy bardziej nienawidzę. Fall Guys jest fajny nawet. Łatwy jest. Nie wiem, czy... Tak... Ziom. Dobra,
Hello, hello.
niech już gada.
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic, ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Dobra, widzowie, jest trzecia. Jest trochę przypson. Ale on się jeszcze nie pojawił ogólnie.
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
I zobaczycie, jak działa.
Try not to touch or press against any spring locks inside the suit.
Chyba że się pojawi, bo ustawiłem go na 5. To dość wysoko.
Do not touch the spring locks at any time.
Ogólnie.
Do not breathe on the spring locks, and always
Każdy animator może być maksymalnie na 20 poziom.
In case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as do not move to touch.
Kurde, widzowie. Korki mi wywalił. Nie no, nadal mam wywalone korki, widzowie.
As always, if there is ever an
Idź. Ty dalej. Ty widzowie, bo ja go nie widzę. Żeby go zmutować.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
O, widzowie, jest już czwarta. Jesteśmy coraz bliżej.
I actually worked in that office before you, taking out my last week hours, a matter of fact, so I don't mean to be overwhelming, but I'm sure you have
Ogólnie UCN jest większy, jak większość FNAFów. Gdzie po prostu działa jak normalny FNAF, tylko ustawiasz sobie animatrony, jakie chcesz i na jaką siłę ich chcesz.
about. You'll be fine. So let's just focus on getting through your first okay?
I musisz przetrwać tylko jedną noc, a nie 5.
Let's see. First, there's a greeting from that I'm supposed to read.
Więc UCN jest w sumie bardzo podobnym FNAFem, a jest za darmo. O, jest już piąta, widzowie.
It's kind of real big, you know.
Jesteśmy coraz bliżej.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Dobra.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Jeszcze widzowie 40 minut. Jak on znika.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and cleaned and the carpet's been replaced.
Widzowie. Uda nam się, widzowie. Przetrwamy FNAFa. Uda się, widzowie. Łatwiusio.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Widzowie, jesteśmy coraz bliżej. Jesteśmy coraz bliżej końca. Uda się.
No.
Przetrwamy to. Udało się, widzowie. Przetrwaliśmy noc. Udało nam się, widzowie. Bateria, fajnie, no. Nie wiem, po co mi bateria, ale dzięki. Nara, widzowie.